Cześć, oto jest mapka, którą dzisiaj będziemy grać o nazwie Wakacyjny Parkour. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. No i bez przedłużania możemy zaczynać. Siema, z tej strony Luzik, to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w mapkę pod tytułem Wakacyjny Parkour. No jak po tytule możecie sobie pomyśleć, jest to parkour po prostu, trzypoziomowy. No, nie wiem, czy jest trudny. Zainstalowałem sobie shaderki, mogę wam je teraz pokazać. B S L V siedem jeden kropka zero pięć P trzy. Ustawiłem sobie trochę i wyglądają tak właśnie, o. Mi się podobają. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka przypomnę jeszcze o zostawieniu subskrypcji na kanale oraz łapeczki w górę pod tym filmem. Bardzo mnie to motywuje. A my już możemy zaczynać po prostu. No dobra, co tu piszę? Minimalne renderowanie osiem. Ja mam ustawione szesnaście. No, będzie gites. Co tu piszę? Twórca mapy P L. No okej. Coś tu jeszcze? Wybierz miejsce, ale tutaj coś może? A tutaj nie można wejść. No trudno. No to co? Biwak? Zoo? Czy plaża? Może zacznę od lewej strony. Będziemy tak po kolei szli. Okej. Gdzie jesteśmy? Bo ciemno jest. Okej. O, pan Henio z autobusu. Hm, siemano. Dobra. Tutaj trzeba skakać. No dobra, no to... Serio? Nie wskoczyłem nawet... Co? O co chodzi? Dlaczego ja nie wskoczyłem? Noż... Serio? Taki łatwy parkour, a ja nawet go nie mogłem przejść? Na razie sobie nie będę ustawiał spawn pointów. Boże, jak, jaki fart. Okej. Jesteśmy już na takim większej gałęzi niż takie coś. I podejrzewam, że trzeba skakać tędy, bo tu są takie bloczki. Okej. A, tutaj jest, okej. Kurde. Wow, automatyczne spawn pointy są. Noż, serio? Uderzyłem o, o ścianę i nie doskoczyłem.
Lecimy po zwycięstwo. <laughs> Okej, doskoczyłem. No serio? Tutaj? Co jest z tą moją klawiaturą? Noż... Dlaczego tam mi nie skoczyło? Dobra. Może, nie wiem. Zobaczymy się na tej udanej próbie. Okej. Przeteleportowało mnie tu. Okej. Fajnie. Tutaj na drzewo chyba muszę wskoczyć. No chyba tak. Teraz na to drzewo. Tutaj są schodki takie mini. Myślałem, że tam na górę trzeba wskoczyć, a tam się nie da. Gdzie tu będzie, gdzie tu trzeba wskoczyć? Tutaj? Chyba tak. Aha. No to wygląda. Au. Kurde. Szkur... Nie. Byłem już tu. Okej. Teraz tędy. Mam zaskoczyć tu? Chyba za, za daleko skoczyłem. Okej. Teraz coś takiego. Nie ufam temu. Bo ostatnio jak zeskoczyłem na ziemię, no to mnie przeteleportowało tam. No dobra. Okej. Nie przeteleportowało mnie. Okej, jest dobrze. Tutaj. O nie, na takim czymś wcześniej się, jak to by można powiedzieć, nie jest za brzydko, nie za ładnie, wydupczyłem.
Okej. Co dalej? Że tu? Okej. Tu. Tu. Tutaj. Tutaj widziałem już wcześniej. Teraz tu. Mam nadzieję, że, że mam tu spawn pointa. Mam. Okej. Próbuję to przejść na raz. Jest! Udało mi się! Boże święty. O. Przeszedłem. Teraz idziemy do zoo. O, jakie fajne partyklesy. Dobra, zoo. Dzięki Wiesiu, e, Heniu. No i do zoo. Zoo, zoo, zoo.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo.
Wiesiu, masz coś do sprzedania? Jakieś bilety, żeby wejść do zoo? Nic? Zero? No dobra. Dobra, na raz. Jeszcze raz na raz. A widzicie, jaka fajna woda w tych shader- shaderach? I co? Znowu na raz. To jest jakaś linka. A tu są plącza, pnącza i chyba tutaj muszę wskoczyć. No dobra. Okej. Tu też są plon- pnącza. O! Udało się. Tu też są pnącza. Teraz na to drzewo, bo było, widziałem strzałkę. Co to jest? Koń? Chyba sz- koń szkielet. Okej, chyba tutaj tak. Na razie nie trzeba używać żadnych bunny hopów ani nic. Więc jest, jest fajna mapka.
Teraz tu. Nie no, fajny parkour, taki... Nie taki zwykły jak zawsze, czyli po prostu parkour i wszystko, tylko na przykład patrzcie, żółwie, tam były pandy, tu konie. A nie, dobra, tutaj muszę przeskoczyć. Myślałem, że tam mam doskoczyć, bo to by było niemożliwe. O, jaki fajny piesiek. Jezu, jak ja dawno nie widziałem psów w Minecrafcie. Boże święty, to gdzie ja mam iść? Dobra, już wiem. Muszę iść na, przez te. Okej, nie, nie pomyślałem o tym. Aha, dobra, tu, tu u góry są barier bloki. Okej, jestem w jakiejś jaskini. Takie rzeczy są w zoo? Od kiedy? No chyba, że chodzi o pająki. No to możliwe, ale jaskinie w zoo? Co? Okej. Kurczę, to zoo jest dłuższe od tego biwaku chyba. Tak mi się wydaje. Okej. Zoo przejść, prze, przeszedłem zoo. Partyklesy są tak jak w biwaku. To teraz plaża. Wow, co to było? Dzięki, Heniu. I do zobaczenia może kiedyś. Dobra, lecimy. Kurde, ja tak za pierwszym razem wiedziałem, gdzie iść. Aż dziwne. Jest, udało się. Boże, mam nadzieję, że mam tu spawn pointa.
Boże święty. Jeszcze po jakichś piłeczkach. Znaczy no po, to są niby głow, główki, ale jak w kształcie piłek. Och. Mam nadzieję, że podróże się udały. Oj, udały się, udały. Co, to już wszystko? Tak. Wszystkie zrobione. No dobra, no to pójdę sobie tutaj na środek tak samo jak zaczynałem. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie subskrypcję na moim kanale oraz łapkę w górę pod tym filmem, bo mnie to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych filmów z Minecrafta i nie tylko. Życzę Wam miłego dzionka lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. Do następnego odcinka. Siema!